Sweeter the victory, the hotter the buckle, the bigger the club, the fatter the buckle, the base of the rockle, I might have a knuckle.
Road with this, mash up the place.
Cześć, ja nazywam się wodetos i w tym odcinku będę walczył Covenanterem na mapie RuinBerg. Tak, myślę, że pojadę na kwadrat F1 albo 1F, nie wiem. Bo tam najczęściej dzieją się fajne sytuacje. Niestety nie mam za celnego działa, ale myślę, że jakoś to będzie. Składy jakieś, no, normalne. Tylko ten B1 mnie właśnie przeraża, bo mam za gruby pancerz, Matylda tak samo. Pewnie się dziwicie, czemu walczę w ogóle Covenanterem? Przecież nie miałem go w garażu. A bo dlatego, że jest event. A gdzie jest event, to ja staram się kupić jakiś czołg, który ma jakieś bonusy, czy to zarobkowe, czy ogólnie, nie wiem, jakieś dogodności. No, więc, a że miałem go odblokowanego, a nie kupionego, to se go kupiłem. Bardzo mi się fajnie nim gra, tylko te działo przeraża, nie przeraża. B1, B1. O, siadło. <laughs> Więcej mu chyba nie mogę zadać tym działkiem. Nie, w ogóle bardzo ciężko mi się gra właśnie tym działkiem, bo jak nie trafię, to już jestem po prostu no w lekkim dupce. O nie, tyle. O, tej to pewnie nie przebije w ogóle. Trzeba uciekać, kurde. Weźmie mi większość z życia i teraz co mam robić? Nie wychyli się. Pewnie kogoś innego będzie bił. No tego... <laughs> Biedny T46. A Matylda to jest ogólnie OP tank według mnie. Miałem go, bardzo fajnie mi się nim grało. Celne, szybkie działo, duża penetracja, średni damage, mnóstwo pancerza. Po prostu epicki był ten czołg. Jeśli byłby szybciejszy, to już ogólnie wyjebany był w kosmos. Tak, myślę, że teraz pojadę sobie z tym T28 na bazę. Mają trzy działa samobieżne, więc może coś wybijemy.
Pewnie ty go pierwszy kropniesz. Spróbuję go staranować. Jeszcze szczelę. Tak, uwielbiam to działo. No nic, pierwszy go zabił. To ja tu może postoję. I poprzejmuję trochę bazę. Może mi się uda. Zaraz się schowam, tylko muszę spenetrować teren. Czy nie ma tu więcej samobieżnych, nie przekraczając progu bazy od nich. Ogólnie jeśli tego nie przejmę, to przegraliśmy to. We mnie jedyna nadzieja. Tak. Mam chwilę czasu, to może powiem kawał. O! Co robią jeże w fabryce prezerwatyw? Kinder niespodzianki. Wiem, wiem. Fans 1C, fans 1C. Ajej, oczywiście nie trafiłem. Bizon się pokazał. O! Ale damage'a. Tyle wygrać. Teraz powinienem go kropnąć. Pięknie. Tego to już nie za bardzo. Oj. O, przynajmniej damage jest. O, 313 damage'a, nieźle. Nie chce mi się czekać. Koniec tej bitwy. No, po prostu przegraliśmy. Ja nazywam się wodetos, to była mapa RuinBerg. Na razie, cześć, raporcik tam po bitwie.